Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. W dzisiejszym odcinku specjalnie dla Was będę podsumowywał dwa spotkania. Szachtar Donieck kontra Rennes i także Lech Poznań kontra Bodo Glimt. Zacznę od spotkania Szachtar Donieck kontra Rennes. Moi drodzy, jeżeli chodzi o ten mecz, to powiem Wam szczerze, że byłem rozczarowany postawą Francuzów, bo mimo tego, że ten zespół zajmuje 10. miejsce w Ligue 1, to jednak jest to drużyna z topowej ligi, z piątej ligi w Europie i spodziewałem się lepszej gry w wykonaniu Francuzów i tutaj właśnie Szachtar Donieck, któremu kibicowałem, ta drużyna mnie zaskoczyła, bo tak jak mówi właśnie trener Szachtara Jowacewicz, mecz chwila normalności i właśnie po zawodnikach klubu z Doniecka właśnie to było widać, że dla Ukrainy, dla całej społeczności kibiców Szachtara chcą wygrywać i powiem Wam szczerze, że właśnie ta drużyna grała zdecydowanie lepiej, a pamiętajmy, że już Górnicy grają bez Mudryka, który w Chelsea Londyn nie zachwyca, a zawsze był dla mnie takim game changerem, jeżeli chodzi o ten zespół. Często dostawał piłkę, potrafił zagrać coś ekstra, trochę na wzór jak w Paris Saint-Germain Mbappé potrafił właśnie błyszczeć, przesądzić o wygranej jedna, dwie, trzy akcje, szalał na skrzydle. Pamiętacie w spotkaniu przeciwko Lipskowi i w innych meczach Champions League i podobnie było właśnie gdy grał, znaczy jak Mudryk grał w Szachtarze, to potrafił wygrywać i wydawało mi się, że właśnie żałowałem, że tego piłkarza nie ma, a mimo tego, że on już jest w Chelsea, to oglądając ten mecz z wysokości trybun, to ja właśnie nie widziałem braku Mudryka. Inni zawodnicy jak Bondarenko czy Kryszkiw zdobyli dwie bramki. Szkoda mi szczególnie tej takiej sytuacji Traore, napastnik Burkina Faso, miał, bym powiedział, no stuprocentową sytuację. Szkoda, że jej nie zdobył i przed tym spotkaniem najbardziej na tego zawodnika liczyłem, a jednak inni piłkarze zdobywali gole. Szkoda, że jednak Francuzi zdobyli tego gola kontaktowego, ale jeżeli chodzi o przekrój tego całego spotkania, no to drużyna Rennes, która zajmuje dziesiąte miejsce w Ligue 1, no to rozczarowała bez dwóch zdań. Takie odnosiłem wrażenie, że ci piłkarze, jakby mówiąc tak kolokwialnie, walą głową w mur. Nic z ich rozegrań nie wynikało. Dużo było strat, niedokładności, brak celności. Oczywiście w drugiej połowie była taka sytuacja, gdy Francuzi zdobyli tego gola kontaktowego, no to jakby próbowali dominować, chcieli drużynę z Doniecka zepchnąć do obrony, jakby zdobyć tego drugiego gola wyrównującego, ale na szczęście Szachtar Donieck jakby mądrze bronił się i próbował kontraatakować. Niewiele zabrakło, żeby no, padły kolejne bramki. Pomimo tego, że na stadionie było 13 tysięcy kibiców, luty, było zimno, to była wspaniała atmosfera, było czuć doping. Zarówno mieliśmy kibiców z Ukrainy, ale także na trybunach byli kibice Legii, ogólnie kibice futbolu, Ligi Europy. No także to jest coś pięknego, gdy do Warszawy przyjeżdża francuski klub, no i był właśnie ten doping. Mecz stał na wysokim poziomie, mógł się podobać. No, rozczarowany jestem postawą Francuzów, a tutaj Szachtar bez Mudryka mnie zaskoczył i to mnie cieszy. Bardzo chciałbym, żeby właśnie klub z Ukrainy no, zwyciężył w tym spotkaniu rewanżowym przeciwko francuskiej drużynie, ale będzie to trudne, bo ja odniosłem wrażenie, że jednak jakby Francuzi chcieli tak na stojąco wygrać, że byli zaskoczeni tym, że jednak to Szachtar prowadził i grał bardzo dobrze i w pewnym momencie była taka sytuacja, że francuscy piłkarze, ci tacy czarnoskórzy, o pochodzeniu afrykańskim, było widać u nich tą przewagę fizyczną, próbowali walczyć, ale było za dużo strat jak na zespół francuski, więc podsumowując, no byłem zachwycony postawą drużyny Jowacewicza i także no, zawodników Szachtara, a jestem rozczarowany, że nawet 10. drużyna z League One tak fatalnie się zaprezentowała, ale odnoszę wrażenie, że jednak we Francji Szachtarowi Donieck będzie zdecydowanie trudniej, że ten zespół będzie grał lepiej i już niestety Francuzi nie zlekceważą Szachtara. Napiszcie w komentarzach, czy oglądaliście to spotkanie, kto was oczarował, kto was rozczarował. To mi się podobało, że jednak braku Mudryka tak no, nie było widać. A teraz przejdę do kolejnego spotkania, do meczu Lech Poznań kontra Bodo Glimt. To spotkanie oglądałem z otworzenia, no z uwagi na to, że w tym momencie, kiedy był mecz rozgrywany w Bodo i transmitowany na Viva Play, no to akurat byłem na stadionie Legii, no i wspierałem Szachtar Donieck. I właśnie, wracając do tego spotkania, to jeżeli chodzi o ten dwumecz, wynik 0-0 na wiosnę w europejskich pucharach, można powiedzieć, że jest to dobry wynik, ale jest pewnego rodzaju niedosyt. No bo Lech Poznań nawet mógł wygrać ten mecz. Szkoda tej niewykorzystanej sytuacji Marchwińskiego. Było to piękne zagranie Szymczaka, który moim zdaniem od początku samej kadencji John van der Broma, no to jest jego takie dziecko, no bo pamiętacie Szymczaka, że on nie grał regularnie. Ten trener holenderski postawił na tego piłkarza na skrzydle, wymyślił mu pozycję. No i ten zawodnik cały czas jakby no, spłaca mu ten kredyt zaufania. Już w tych spotkaniach z Austrią Wiedeń grał fenomenalnie i tym bardziej szkoda, że no, tego jego genialnego podania nie wykorzystał Marchwiński. No to była taka stuprocentowa akcja. No, ten piłkarz, jeżeli chodzi o te walory piłkarskie, które on posiada, to moim zdaniem no to on w tym Poznaniu za długo zasiedział się, powinien trafić nawet do drugiej ligi włoskiej. Pamiętacie, miał oferty z tych klubów, powinien odejść, no bo już nie spłaca się cały czas, gra poniżej tych swoich możliwości, bo pamiętamy ten czas, kiedy wchodził do zespołu Lecha Poznań, kiedy przeciwko Legii Warszawa jako ten młody osiemnastolatek za czasów Adama Nawałki strzelał takiego zwycięskiego gola, a tutaj no jednak gra poniżej swoich możliwości i tym bardziej szkoda tej sytuacji, no bo gdy grasz w Europie, no to jednak na wyjeździe, na trudnym terenie przeciwko Bodo powinieneś taką sytuację wykorzystać, tym bardziej, że Lech Poznań nie miał zbyt wielu w tym meczu takich klarownych sytuacji. W pierwszej połowie Bodo mogło się podobać, ten zespół no, przyzwyczaił nas do tej gry, obrońcy wcielali się w rolę wahadłowych, grali ten swój piękny futbol norweski, z tego futbolu, co słyną, no bo pamiętacie, że no przecież Roma, Celtic czy AZ Alkmaar, te zespoły w sumie straciły 12 goli przeciwko Bodo, grając w Norwegii na trudnym terenie, na sztucznej murawie, w trudnych warunkach atmosferycznych. I tu właśnie warto docenić postawę Lecha Poznań, że drużyna John van der Broma zagrała na zero, no bo Bednarek rozgrywał kolejne spotkanie, rozegrał na zero, mógł się podobać, także obrona, no Salomon i Milicic mógł się podobać w defensywie, Ci obrońcy uzupełniali się. Były zawodnik Sampdorii, jak to zwykle, wygrywał większość tych górnych piłek, a Milicić go dobrze asekurował. Do tego Alan Czerwiński czy Pereira w obronie grali bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o ten aspekt ofensywny, no to mogli dać zdecydowanie więcej od siebie. Także warto podkreślić, że Lech Poznań no, nie przegrał szóstego spotkania z rzędu w europejskich pucharach. Jest to i to na wyjeździe. Jest to bardzo, bardzo dobry wynik, jeżeli chodzi o polskie zespoły. Także klub z Poznania zdobył już 14 punktów do tego rankingu. To jest ważne, jeżeli chodzi o no, te wspinanie się w tym rankingu, żeby ta pozycja polskiej piłki była coraz wyższa. To cieszy. Na pewno klub z Norwegii rozczarował, ale ja odnoszę takie wrażenie, że jednak John van der Brom no jednak mógł zaryzykować, zagrać trochę ofensywniej, no bo widzieliśmy, że Radosław Murawski, który zachwycał w tym spotkaniu, pokazał taką reprezentacyjną formę. Ciekawe, czy Fernando Santos dostrzeże formę tego piłkarza, który grał kiedyś w Palermo i czy 28-latek jakby w tym nowym rozdaniu doczeka się tego powołania, bo pokazał taką reprezentacyjną formę. Do tego warto nadmienić, że Karlström mógł się podobać. Tylko właśnie minus taki po tym spotkaniu jest, że zarówno właśnie Karlström i Murawski no, wykartkowali się i w tym ważnym spotkaniu rewanżowym nie zagrają. Skóraś jak zwykle mógł się podobać, ale biorąc pod uwagę europejskie puchary i jakby ten cały mecz, to Lech Poznań, gdyby odrobinę włożył jakby tej kreatywności, zaryzykował, gdyby John van der Brom jednak chciał iść po całą pulę, zwyciężyć, to mógł wygrać, tym bardziej, że Bodo Glimt było do pokonania. Warto nadmienić, że z takim zespołem z dolnych rejonów tabeli, Tromsø, no to ten właśnie klub z Norwegii przegrał jedno spotkanie, zremisował. Te Bodo Glimt to nie jest te właśnie te Bodo, kiedy właśnie Legia Warszawa, kiedy tutaj zwyciężała z nimi. Biorąc pod uwagę, że klub z Skandynawii jeszcze nie rozpoczął sezonu, nie był w gazie i zresztą było widać to w drugiej połowie, że jakby no, gospodarze opadli z sił. No to wtedy był taki czas, że jednak Lech Poznań powinien no, zaryzykować.
dać więcej siebie z tych walorów ofensywnych. No ale z drugiej strony pamiętamy te wszystkie spotkania polskich zespołów na wiosnę, czy nawet nie na wiosnę, ale z klubami z Norwegii. Pamiętacie tą legendarną Wisłę Kraków Henryka Kasperczaka, gdy właśnie Wisła Kraków grała z Vålerengą Oslo. No i przegrywała. Wtedy przecież tamta drużyna z Oslo była zdecydowanym faworytem, a Wisła Kraków naszpikowana gwiazdami, ze Szymkowiakiem, Frankowskim i innymi piłkarzami odpadła. I później tych punktów w rankingu brakowało. Więc John van der Brom jakby jako taki, bym powiedział, trener, specjalista od europejskich pucharów, jednak tutaj stwierdził, że chce być wyrachowany, że będzie spotkanie wyjazdowe, chce zagrać na zero z tyłu, z trudnego terenu, na ciężkim boisku, przywieźć punkt do domu i w Poznaniu, u siebie, zagrać o pełną pulę, zwyciężyć. A Lech Poznań, jeżeli chodzi o Ligę Konferencji w tym sezonie, pokazał, że na wyjazdach nie zachwyca, ale u siebie w domu, gdy ma tych kibiców za sobą około, bym powiedział, no ten cały kocioł, pełny stadion, no to zwykle jest tak, że wygrywają te spotkania u siebie. Z drugiej strony na poznaniakach będzie ciążyła ogromna presja, no bo mistrz Polski musi wygrać. Powiem Wam szczerze, jest bezwzględnie faworytem tego spotkania rewanżowego i dla dobra piłki no pięknie byłoby, gdyby wygrali, no bo przypomina mi się ten czas, pamiętacie, gdy Lech Poznań z Bragą kiedyś wygrywał 1-0 i wydawało się, że w tym spotkaniu rewanżowym u siebie wygrają. Niestety wtedy później właśnie Portugalczycy odrobili te straty i wygrali, więc liczę na to, że w tym spotkaniu rewanżowym już jednak John van der Brom nie będzie kalkulował, że Ishak, Skóraś, czy właśnie Szymczak, czy tak samo Marchwiński, który się pojawi, że ci zawodnicy będą zdecydowanie lepiej grać ofensywnie, że będzie więcej kreacji. Także podobała mi się taka wypowiedź Michała Żewłakowa, byłego legendarnego reprezentanta Polski, także kapitana Legii Warszawa, który powiedział, że jakby właśnie ci wszyscy piłkarze, ta młoda generacja zawodników jest bardzo dobrze taktycznie przygotowana, ale ci piłkarze jakby nie dają tej kreatywności, nie ma tej spontaniczności, czegoś takiego, tego ulicznego futbolu. Chodzi mi o coś takiego, że kiedy każdy z nas grał w piłkę nożną na podwórku, w tych rozgrywkach, czy nawet w każdą inną dyscyplinę, koszykówkę, no to zawsze jakby wszyscy wyłamywaliśmy się z tych takich taktycznych, bym powiedział, no tych wszystkich różnych zagrywek, tylko jakby dać coś z siebie, jakąś taką kreatywność, coś stworzyć, coś pięknego, tak, twórczość, tak, tworzyć. I tego właśnie brakuje, bo nieraz właśnie na boisku, gdy dany piłkarz jakby wyłamie się z tego, co trener mówi, inaczej zagra, tu coś niekonwencjonalne zagranie i nieraz takie właśnie ta kreatywność może zaowocować pięknym golem, piękną asystą, a tutaj właśnie widzieliśmy, że ci piłkarze jakby no, nie potrafią jakby tego wszystkiego przełożyć na boisko i często właśnie przez to, że dani zawodnicy starają się te wszystkie taktyczne polecenia trenerów realizować, no to jest w ten sposób jest jakby ten artyzm piłkarski zabijany i mamy takie mecze na 0-0, no bo tak jak właśnie mówię, no Bodo w tej pierwszej połowie szczególnie miało takich więcej klarownych sytuacji, ale brakowało finalizacji. Na przykład z takiej pięknej gry nic nie wynikało, a jeżeli chodzi o Lech Poznań, no to Lechici skupili się na tym, żeby nie stracić tych bramek. Była jedna jedyna sytuacja, realizowali te zadania taktyczne John van der Broma, ale no jednak kibic mógł się czuć rozczarowany oglądając te spotkanie. Ale no pamiętajmy jednak, że europejskie puchary, no to jednak jest, powiedzmy sobie szczerze, taki aspekt taktyczny. Tu trenerzy nie będą rozliczani za styl, tylko za to, za zwycięstwa i przejście do kolejnej rundy. No bo tutaj Krychowiak został skrytykowany, który wypowiedział się na Twitterze, bo był zbulwersowany wypowiedzią niektórych dziennikarzy, którzy jakby krytykowali bardzo Lecha po tym spotkaniu za taką bezbarwną grę, ale powiedzmy sobie szczerze, no już za dużo jako kibice polskiej piłki w europejskich pucharach przeżywaliśmy takich porażek w pięknym stylu, czy takich, bym powiedział, dramatycznych porażek. To już nawet lepszy jest taki remis 0-0 na trudnym terenie w Norwegii, a potem właśnie u siebie w domu w Poznaniu już zagrać z artyzmem i skutecznie. To jest najważniejsze, bo właśnie brawa dla Lecha Poznań za to, że piłkarze z Poznania potrafili zagrać na 0 z tyłu, że realizowali te wszystkie polecenia John van der Broma, ale jednak, gdy w Europie grasz spotkanie właśnie w tej fazie pucharowej, masz jedną jedyną sytuację, musisz strzelić. Coś takiego, co miał Marchwiński, no to na 9 sytuacji na 10, 9 powinien trafić. Jednak w meczu o taką stawkę powinien zdobyć gola. No to tak jak Skóraś potrafił zdobywać gole, czy Ishak tak samo, no tutaj jednak Marchwiński musi na tym popracować zdecydowanie lepiej, no bo na przykład w spotkaniu z w Poznaniu, no to jak Lech będzie miał taką sytuację, musi strzelić, bo jeśli właśnie poznaniacy trafią na lepszy klub w kolejnej rundzie, jeśli awansują, no to później jednak takie niewykorzystane sytuacje mogą się zemścić. No liczę na to, że w rewanżu no ta kreacja, no i kolejny mecz będzie zdecydowanie lepszy. Zachęcam do komentowania. Jestem ciekaw, jak Wam się podobał Lech Poznań w Norwegii. Kto Was oczarował i kto Was rozczarował. Mi się najbardziej podobała gra defensywnych piłkarzy, na minus Marchwiński. Jeżeli chodzi o takie sprawy bieżące, to w najbliższym czasie u mnie na kanale pojawią się skoki narciarskie. Skomentuję dla Was zawody w Rasnowie. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia wkrótce, hej!